Hej, postanowiłem, że wymienię sobie te teleskopy klapy. Są takie momenty, że to bardzo nie puszcza powoli. No teraz nie jest tak akurat tragicznie, może tego nie widać, ale powinno tak wolniej przytrzymywać, żeby ta klapa tak nie uderzała, nie podskakiwała do góry. Powinno to ładniej iść. Powolutku powinno tak opuszczać. Tak wyglądają te stare. No i trzeba je zdemontować. A jak je zdemontować? Bierzemy sobie śrub, bo to jest tylko na wcisk. Śrubokrętem podważyć z jednej, z drugiej. Zakładamy nowy teleskop i później robimy z drugiej strony. Nie odpinamy jednocześnie dwóch teleskopów, no bo wiadomo, klapa nam spadnie na głowę. To wypakujemy. To jest tylko na wcisk. I tu jest tak samo. Zobaczymy, jak te nowe będą chodzić. Dobra. No i jeden mamy zdemontowany. Teraz zakładamy nowy teleskopik. Jeden teleskop nowy już jest założony. To jest ten lewy. No i teraz pozostało zdemontować jeszcze ten prawy teleskop. Jak go zdemontować? Już Wam pokazuję. Przy każdym tutaj jest taka blaszka, którą należy sobie tutaj śrubokrętem płaskim tak podwadzić, żeby tą blaszkę wyjąć. Jeśli tą blaszkę wyjmiecie, no to ładnie Wam to od razu samo wyjdzie. Nie wiem, czy ja to dam radę zrobić, bo nie mam jak na razie. No, nie będę tego robił, bo jedną ręką no to jest ciężko. Klapa mi opadnie. Jeśli kiedyś uzbroję się w takie okularki do nagrywania, no to wtedy będziecie wszystko ładnie widzieć. Na tą chwilę obecną nie mam takiej możliwości. Musicie po prostu słuchać to, co mówię.
No to już wiecie, jak to zrobić. Blaszkę wyjmujemy, wtedy wam to schodzi. Tutaj na dole jest tak samo, też możecie tą blaszkę wyjąć i zdemontować, albo tutaj to już można sobie odkręcić. No i tak, teleskopik jest wyjęty. Tutaj, tak jak wam mówiłem, możecie sobie odkręcić. No i poleciał. No i montaż to jak robimy montaż. Tutaj sobie przykręcamy nowy. No i wciskamy w tą kuleczkę. Nakierowujemy sobie ładnie i siedzi. Dobra, teraz już nie spadnie. Podniesiemy tego, bo nam upadł. No i robimy test. No więc tak, klapa jest zamknięta i otwieramy. No i ładnie to teraz idzie, ale przy tych teleskopach tak samo, to znaczy tak jak widzicie, idzie powoli, powoli, ale przy samym końcu dobija i jest taki, no nieładnie to jest, bo powinno cały czas iść powoli, powoli i przy końcu tak samo. I co ja zrobiłem? Troszkę odkręciłem z jednej strony minimalnie, żeby tak nie uderzało. Gdybym to zrobił przy tych starych, może by było to samo, ale jak już kupiłem i założyłem, przy okazji wiecie jak zdemontować. No teraz już tak nie uderza. Dobra, oczywiście jeśli odcineczek się podobał, no to zachęcam do zostawienia lajków, piszcie oczywiście komentarze, subskrybujcie kanał i oczywiście także klikajcie w dzwoneczek, aby być na bieżąco z nowymi filmikami. No i do zobaczenia. Trzymajcie się. Hej.